Cześć siemaneczko, z tej strony Zenk, a dziś chciałem wam powiedzieć sprawę z Fortnite'a. Jest konkurs na dwa skiny z Fortnite'a. Co trzeba zrobić? Łapeczkę w górę, subskrybent z dzwoneczkiem, żeby przy-, przychodziły powiadomienia i komentarz jakiś fajny. A jeśli tak będzie, to możecie nawet wygrać. A jeszcze, żeby były podwojone szanse, to możecie mnie zaprosić do znajomych. Link w opisie, moja nazwa. Yy, tak więc... Znaczy teraz wam nie powiem nazwy, bo zmieniłem. Tak więc yy, napiszę to jutro. Yy, jutro w komentarzu wam to napiszę. Tak więc... Yy, jeśli ktoś jest nowy, to niech subskrybuje ten kanał z dzwoneczkiem i łapeczka w górę i oczywiście komentarzyk. Czy dobijemy pięć subskrypcji? Dawajcie, dawajcie, lecimy. Chociaż pięć subów. Polecam kanał Filip Ty. No tak więc yy, chciałbym jeszcze nagrać sprawę takiego kanału Filip Ty. Yy, możecie wchodzić na niego, bo to on, bo tam to jest mój kolega i właśnie w tym jest coś takiego, że to jest, tam jest mój kolega, co nie? I on ze mną co zrobił. No i tak się stało. I jeszcze jest konkurs na iPhone'a jedenaście i dwa biurka gamingowe, tak więc wiecie, co trzeba zrobić? Zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem i łapeczkę w górę pod wszystkimi youtuberami, którzy to robią. Czyli możecie dla Przemo P B G. No dobra, nie będę mówił. Yy, wpadajcie na kanał Smilexa. Wpisujcie yy, Symy Ilex. Ten, kto ma teraz u mnie subskrypcję, ten jest po prostu prosem i może ze mną zagrać na filmie, tak więc jeśli ktoś mnie zaprosi, no to jest po prostu dobrze chyba, nie? No i fajnie. I dobra, z tego to będzie tyle. Jeśli chcecie być na filmie, to musicie mnie zaprosić i dać łapeczkę w górę i subskrybenta. Zbieramy pięć subskrypcji, tak więc bardzo Was proszę, bym z całego serca będę dziękował. Zostawicie łapeczkę w górę.
No tak więc, no tak było. No i yy, tak, będzie detran, który jest naprawdę bardzo ciężki i będzie to już w czwartek o godzinie piętnastej. Tak więc kto chce, ten niech wbija, niech patrzy, a tam będziecie mieli po prostu taki, wiecie, yy, będziecie mieli yy, ten yy, parkour detran. A jeśli chcecie, żeby to jeszcze z kimś było, no to subik, łapeczka w górę, subskrybent, a może nawet z wami zrobię ten odcinek. No tak więc yy, to by było na tyle. A i jeszcze podajcie na kanał Filip Ty. Zapraszam bardzo, polecam serdecznie. Bardzo dobry kanał, ale dla mnie dobry. Gdyby dla kogoś nie był dobry, no to nie subujcie, ale możecie go zasubskrybować. Dać łapeczkę w górę, a to tyle z ogłoszeń. No tak więc yy, możemy to zrobić. A i przepraszam, że dzisiaj było opóźnienie, że nie było o piętnastej, tylko dlatego, że musiałem wyjechać na chwilę, tak więc yy, tak więc yy, no tak jest. No i dobra, na razie, okej.